Małe Trolle i Duża Powódź. Marabut frunął wielkimi zakosami i nad każdym wierzchołkiem drzewa obniżał trochę lot. Widzieli mnóstwo stworzonek siedzących na gałęziach, ale nigdzie nie było tego, kogo szukali. Te maleństwa też wyratuję, tylko później, powiedział Marabut, nadzwyczaj podniecony swą ekspedycją ratunkową. Długo i umiejętnie fruwał tam i z powrotem nad wodą. Słońce już zachodziło i sytuacja zdawała się dość beznadziejna. Nagle mama Muminka zakrzyknęła: To on! I zaczęła tak szaleńczo wymachiwać łapkami, że o mało nie spadła. Tatuś! Wrzeszczał Muminek, a zwierzaczek wtórował mu po prostu z sympatii. A tam, na jednej z najwyższych gałęzi wielkiego drzewa, siedział mokry, smutny Muminek i wpatrywał się w rozlewisko. Obok siebie zawiesił flagę SOS. Kiedy Marabut usiadł na drzewie i cała rodzina zeszła po gałęziach do tatusia, ten tak się zdziwił i ucieszył, że nie mógł wykrztusić słowa. Już się teraz nigdy nie rozstaniemy, chlipała mama Muminka, biorąc go w objęcia. Jak się czujesz? Nie jesteś przeziębiony? Gdzie byłeś tyle czasu? Czy ten dom, który zbudowałeś, był bardzo ładny? Często o nas myślałeś? Niestety, dom był bardzo piękny, powiedział tatuś Muminka. Mój kochany chłopcze, jak ty urosłeś! No tak, odezwał się Marabut, którego zaczęło ogarniać wzruszenie. Najlepiej będzie, jak przeniosę was na ląd i spróbuję jeszcze innych uratować, nim słońce zajdzie. Bardzo przyjemnie kogoś ratować. Poleciał więc z nimi z powrotem na brzeg rozlewiska, a oni tymczasem opowiadali sobie jeden przez drugiego o wszystkich przeżytych okropnościach. Wzdłuż całego brzegu paliły się ogniska. Rozbitkowie grzali się i gotowali jedzenie, bo większość z nich została pozbawiona domów. Marabut wysadził Muminka, jego rodziców i zwierzaczka przy jednym z ognisk i szybko się pożegnawszy, odleciał nad wodę.
Dobry wieczór, powiedziało dwoje żaborybów, do których należało to ognisko. Usiądźcie, prosimy, zupa zaraz będzie gotowa. Bardzo dziękuję, odparł tatuś Muminka. Nie macie pojęcia, jaki miałem piękny dom przed powodzią. Zbudowałem go całkiem sam. Gdy tylko doczekam się nowego, będziecie w nim zawsze mile widziani. Jak duży był twój dom? Zapytał zwierzaczek. Trzy pokoje, odparł tatuś. Jeden niebieski jak niebo, drugi złocisty jak blask słońca i trzeci w centki. No i na strychu pokój gościnny dla ciebie, zwierzaczku. Naprawdę myślałeś, że my też tam zamieszkamy? Spytała mama Muminka i bardzo się ucieszyła. Jasne, odrzekł. Zawsze was szukałem. Wszędzie. Nigdy nie zapomniałem naszego starego, kochanego pieca kaflowego. Usiedli wszyscy razem i jedząc zupę opowiadali sobie o swoich przeżyciach. Aż wreszcie wzszedł księżyc i ogniska zaczęły wygasać. Żaboryby pożyczyły im koc, więc ułożyli się pod nim ciasno koło siebie i zasnęli. Następnego ranka okazało się, że woda jeszcze bardziej opadła i wszyscy razem wyruszyli w pięknym słońcu i bardzo dobrych humorach. Zwierzaczek tańczył na czele pochodu i z radości zawiązał sobie kokardkę na ogonie. Szli cały dzień i gdziekolwiek dochodzili, wszędzie było ślicznie, bo po deszczu rozkwitały najpiękniejsze kwiaty, a na ukwieconych drzewach rosły też owoce. Wystarczyło lekko potrząsnąć drzewem, żeby zaraz spadały pod nogi. W końcu doszli do małej doliny, piękniejszej niż wszystkie inne, które do tego dnia widzieli. Stał w niej na samym środku łąki dom bardzo podobny do pieca kaflowego, bardzo ładny, pomalowany na niebiesko. To przecież mój dom! Zawołał tatuś Muminka, nie posiadając się z radości. Dopłynął aż tu i teraz go mamy przed nami. Hip, hip, hurra! Wykrzyknął na wiwat zwierzaczek i wszyscy zbiegli pędem w dolinę, żeby podziwiać dom. Zwierzaczek wdrapał się nawet na dach i tam jeszcze głośniej wiwatował, bo na szczycie komina wisiał naszyjnik z dużych, prawdziwych pereł, który zaczepił się podczas powodzi. Teraz jesteśmy bogaci, wrzeszczał zwierzaczek. Możemy sobie kupić samochód i jeszcze większy dom.
Nie, odezwała się mama Muminka. Ten dom jest najpiękniejszy ze wszystkich. Nie moglibyśmy mieć piękniejszego. Wzięła Muminka za łapkę i weszła do niebieskiego pokoju. I mieszkali potem w tej dolinie przez całe życie, nie licząc kilku wyjazdów potrzebnych im dla odmiany.